Niektóre z kuriozalnych opisów obiecują queerową, bezpieczną przestrzeń. Myślę, że to jest bardzo ciekawe. Feminizm lub antysystemowość. Kurde mać, my rozmawiamy o Korei Północnej.
Niezłe rozdwojenie jaźni, prawda? Bezpieczna przestrzeń dla LGBTQ, gdzie te mniejszości są w Korei Północnej tępione w sposób wyjątkowo brutalny.
No to rzeczywiście masz LGBT free zone.
Tak. Imprezy to jest finansowanie jednego z najbardziej krwawych reżimów totalitarnych we współczesnym świecie.
To swoją drogą. Reżimu totalitarnego.
No to sorry, przecież to jest hipokryzja.
Nielegalne korona imprezy w ambasadzie Korei Północnej, reklamujące się jako imprezy LGBTQ+ friendly. Czy to nie jest paradoks? Moi drodzy, ze mną jest redaktor Tomasz Winiarski.
Mikołaj Wąski-Teperek.
Witam Was na kanale Niepoprawny Dyplomata. Dzisiaj nie będzie o USA, ale będzie oczywiście nadal o dyplomacji. Jak wiecie, o dyplomacji także rozmawiamy. Były pewnego rodzaju takie lekcje WOS-u o tym, jak działają, jak wygląda praca i kariera dyplomaty, a także właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy, ponieważ doszły do nas bardzo ciekawe wieści i potwierdzają je przede wszystkim artykuły różnych redakcji, nawet takie świeże, ponieważ między innymi Polsat o tym mówił, kilka lat temu nawet RMF FM, do tego także przejdziemy, aby potwierdzić te ciekawe informacje i plotki, ale także sam od swoich niektórych znajomych słyszałem, że rzeczywiście w ambasadzie, czy w budynkach ambasady, w willach należących do korpusu dyplomatycznego Korei Północnej, tak, tej Korei od Kim Jong-una, kraju totalitarnego, odbywają się tam ciekawe imprezy, ponieważ ambasada, rząd koreański, północny, KRLD, udostępnia, wynajmuje za pewnie niezły hajs swoje placówki, aby tam odbywały się imprezy. Pytanie, czy to jest legalne, to jest inna kwestia, ale pytanie, czy jest to moralne, na to także sobie odpowiemy. Ale przede wszystkim zaciągnijmy oczywiście informacji u źródła, czyli prawo dyplomatyczne i konsularne, Konwencja Wiedeńska o stosunkach dyplomatycznych, a dokładnie artykuł numer 22, ustęp 1. Pomieszczenie misji jest nietykalne. Funkcjonariusze państwa przyjmującego nie mogą do nich wkraczać, chyba że uzyskają na to zgodę szefa misji.
Państwo przyjmujące ma szczególny obowiązek przedsięwzięcia wszelkich stosownych kroków dla ochrony pomieszczenia misji przed jakimkolwiek wtargnięciem lub szkodą oraz zapobieżenia jakiemukolwiek zakłóceniu spokoju misji lub uchybienia jej godności. Ustęp trzeci. Pomieszczenie misji, ich urządzenia i inne przedmioty, które się w nich znajdują oraz środki transportu misji nie podlegają rewizji, rekwizycji, zajęciu lub egzekucji. Moi drodzy, to samo tyczy się bagażu dyplomatycznego, o którym już cały odcinek na kanale Niepoprawny Dyplomata powstał. Więc tak, teoretycznie, wedle prawa międzynarodowego, legalne na placówce misji dyplomatycznej, czy to w willi ambasadorskiej, czy ambasadzie, konsulacie, jest legalne wszystko. Wszystko. I placówki są nietykalne. Przykładem była, nie pamiętam dokładnie kiedy, ale była sytuacja chyba Arabii Saudyjskiej, ambasady, w której wybuchł pożar i strażacy nie mieli prawa wejść na teren placówki, nawet do ogrodu, aby ugasić archiwa, ugasić willę ambasadora. No tak się złożyło, że ambasador wtedy sobie poszedł gdzieś na miasto popić, nie dało rady się do niego dodzwonić, aby ten wyraził zgodę, aby mogła nastąpić interwencja lekarzy, ratowników medycznych, czy właśnie strażaków, w efekcie czego kilka osób po prostu spłonęło żywcem. Tak mocno przestrzega się prawa międzynarodowego i nietykalności.
A morderstwo dziennikarza w ambasadzie Arabii Saudyjskiej także były problemy ze śledztwem, bo również nie można było tam wejść.
A, widzisz. Tak. I to było w Turcji. To jest coś, co teraz za Joe Bidenem mocno chodzi. No ale moi drodzy, w związku z tym możemy oczywiście odpowiedzieć sobie na to pytanie, czy jest to moralne i teraz przejdę do źródeł, aby wam powiedzieć, co się w tej ambasadzie w ogóle dzieje. Także wyciekły różne rzeczy, a pan Kajetan Eł, nie chcę ujawniać jego, bo nie, może sobie nie życzy, ale opublikował <clears throat> taki oto wpis, którego część pozwolę sobie, moi drodzy, zacytować, a także parę screenów. Widziałem także, że do mediów wyciekły już inne screeny i to będzie bardzo ciekawe, spróbuję wam to zacytować. Więc pan Kajetan przede wszystkim napisał, pan Kajetan jest DJ-em, z tego co rozumiem warszawskim, który gra po klubach. No jak wiecie, wszystko jest pod lockdownem w związku z wszechobecną pandemią. I rzeczywiście o tym także pan Kajetan napisał. Rekord zakażeń i zgonów. W szpitalach brakuje łóżek. Lekarze i służba zdrowia jadą na oparach. Rząd wydaje pieniądze na ideologiczne wojenki zamiast walkę z pandemią. Wiele osób za tydzień pojedzie odwiedzić rodzinę z okazji wielkanocnego długiego weekendu. Czy ze strony sceny klubowej możemy liczyć na solidarność i wsparcie? Otóż nie. Na sam najbliższy weekend w Warszawie zaplanowanych jest co najmniej 8 nielegalnych imprez w zamkniętych przestrzeniach, tajnych w willach. I ich line-upy często są reklamowane największymi ksywkami, osobami, które na co dzień chwalą się lewicowymi poglądami, tolerancją. Ceny sięgają niebotycznych 100 do 200 zł za bilet. W obecnym klimacie ekonomicznym to mniej więcej jak sprzedawanie woreczka ryżu za 50 zł podczas klęski Głodu. O tym możecie znaleźć oczywiście więcej, ale niektóre z kuriozalnych opisów obiecują queerową, bezpieczną przestrzeń. Myślę, że to jest bardzo ciekawe. Feminizm lub antysystemować. Kurde mać, my rozmawiamy o Korei Północnej.
Niezłe rozdwojenie jaźni, prawda? Bezpieczna przestrzeń dla LGBTQ, gdzie te mniejszości są w Korei Północnej tępione w sposób wyjątkowo brutalny.
No to rzeczywiście masz LGBT free zone.
Tak. Ja bym tylko powiedział tak, zostawmy na chwilę kwestie związane z bezpieczeństwem i z narażaniem ludzi na koronawirusa na chwilę, bo przede wszystkim płacenie ambasadzie Korei Północnej za tego typu imprezy to jest finansowanie jednego z najbardziej krwawych reżimów totalitarnych we współczesnym świecie.
A nie, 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 a ja bym właśnie tutaj, kurde, tutaj są dobre rzeczy jeszcze napisane. A, to swoją drogą. Reżimu totalitarnego.
No to sorry, przecież to jest hipokryzja.
Ale zobaczmy, jak te imprezy się reklamują. <clears throat> Kurwa, nie mogę. Ach, Ambasada 001. Bankietowa, Woodfloor. Z tego, co widzę, to klub Lustro to opublikował. Jeżeli te screeny są oczywiście nie są sfejkowane. Welcome to Ambasada. Join us and avoid a diplomatic scandal. Czyli ewidentne nawiązania do ambasady. Jeszcze lepiej, jedni reklamują to jako alert RCB. Jak wiecie, alert RCB, no to to jest ten rządowy alert, alarm, który informuje, że są nowe obostrzenia, na co trzeba uważać i tak dalej. No to oni wymyślili alert RCB, w którym admin miał napisać: z naszego laboratorium niczym szczet nowego wirusa wyciekły tajne informacje dotyczące najbliższego nadchodzącego nielegalnego eksperymentu. Uchylamy więc przed wami rąbka tajemnicy. No i tutaj mamy listę wszystkich DJ-ów, którzy będą grać, od której do której. Od naszych naukowców dowiedzieliśmy się również, że przygotowali specjalną odzież, którą <laughs> zdobyć będą mogli uczestnicy badań. Będzie dostępny merczyk. <laughs> Piękne koszuleczki za 60 monet. Czyli w ogóle jeszcze cały biznes na ten temat, czyli w ogóle już horrendalne ceny za samo wejście do klubu. No idę o zakład, że nie ma tam ani social distancingu, ani nic. Oczywiście te imprezy reklamują się także słowami, że aparat twojego smartfona zostanie zaklejony. Natomiast osoby, które złamią regułę, otrzymają całkowity zakaz udziału w kolejnych wydarzeniach. Nie zapominajmy o tym, że jest to nasze wspólne spotkanie, tym samym pamiętajmy, pielęgnujmy i szanujmy naszą kulturę. Tak.
Stąd brak zdjęć z tych imprez w mediach.
Zakaz fotografowania, szacunku dla innych osób. Klimat, otaczający klimat wolności. No tak, także wolności LGBT i tak dalej. Ludzie, my mówimy o Korei i rzeczywiście, Tomku, bo tego typu sytuacja była już kiedyś w historii, no teraz to już w ogóle jest oczywiście moralnie wątpliwe.
Tak, tak.
Przede wszystkim moralnie wątpliwe jest to, czy ambasada, czy służba dyplomatyczna innego kraju może robić takie imprezy, wynajmować na technoparty swoją placówkę, która jest podjęta immunitetem dyplomatycznym.
Prawo międzynarodowe, tak jak czytałeś, przywoływałeś te przepisy, no nie precyzuje kwestii tej. I według prawa międzynarodowego teoretycznie można by było robić z takimi przestrzeniami należącymi do danych ambasad de facto wszystko. Natomiast tę kwestię regulują także osobne umowy międzynarodowe i już te umowy międzynarodowe zabraniają najczęściej wynajmowania przestrzeni ambasad pod cele inne niż związane z dyplomacją. Na przykład biznesowe, na przykład komercyjne, są zakazane. Również umowy bilateralne pomiędzy Warszawą a Pjongjangiem, na mocy których między innymi właśnie jest w Warszawie od 1947 roku chyba, czy 8 ambasada Korei Północnej, zabraniają wykorzystywania tych przestrzeni do celów innych niż dyplomatyczne. Zatem ambasada Korei Północnej prawdopodobnie łamie te przepisy. Oczywiście zastanawiające jest dla mnie to, czy wie o tych poczynaniach rząd w Pjongjangu. Moim zdaniem prawdopodobnie tak, natomiast nic sobie z tego robi, no bo co tu właściwie polska strona może, jakie konsekwencje wyciągnąć? No, czy uczyni ambasadora persona non grata z tego powodu? Wszystko jest na stole teoretycznie, natomiast tak jak powiedziałeś, to nie jest pierwszy przypadek, kiedy Korea Północna wykorzystuje swoje ambasady komercyjnie. 10 lat temu, w 2011 roku, media południowo-koreańskie, cytując źródło w postaci urzędnika administracji z Seulu, czyli z Korei Południowej, informowały, że ambasada Korei Północnej w Berlinie jest wykorzystywana, wynajmowana pod jakiś taki obóz dla młodzieży, tam młodzieżowisko takie, komercyjnie po to, żeby pozyskać twardą walutę. W tym samym artykule południowo-koreańskich mediów pisano także o ambasadzie Korei Północnej w Warszawie, która wówczas, 10 lat temu, miała być wynajmowana lokalnym firmom typowo do celów biznesowo-komercyjnych. Natomiast to też nie są jedyne przypadki. Tam firma AXA między innymi robiła imprezy swoje. W 2005 roku firma znana, popularna Bacardi w ambasadzie Korei Północnej w Warszawie zorganizowała swoją imprezę.
A to wszystko jest według źródła RMF FM. To, co tutaj cytujesz.
Tak, to jest RMF FM Salon 24.
Okej.
Także. I w trakcie tej imprezy firmy produkującej rum Bacardi był zaproszony między innymi Marcin Meller, Daniel Olbrychski. I także było to złamanie prawdopodobnie umowy dyplomatycznej pomiędzy naszym rządem Polski i Korei Północnej. Także to nie jest pierwszy przypadek taki.
A też gdzieś znalazłem info, że przez chwilę Ryszard Petru miał tam swoje biuro w ambasadzie wynajmowane na ten adres przynajmniej, co też jest takie, no nie wiadomo, ale wiesz co, tak na chłopski rozum, nie? Jak tworzyliśmy odcinek dotyczący bagażu dyplomatycznego i tego, w jaki sposób ten immunitet jest wykorzystywany. A bagaż dyplomatyczny jest dość często także wykorzystywany do niecnych celów, takich jak Jak transport nielegalnych substancji czy broni na przykład.
No narkotyki potrafią szmuglować także, nie?
No tak, w związku z tym można się zastanawiać, co tam takiego się dzieje na tych imprezach, że jest zakaz robienia zdjęć, zakleja się uczestnikom telefony, a poza tym wejście jest bardzo drogie. A śmietanka sceniczna, artystyczna DJ-ów tam właśnie gra, także zagranicznych.
Wiadomo, że ci muzycy, artyści są pod ścianą, są sfrustrowani sytuacją ekonomiczną, która jest dla nich wyjątkowo trudna, no bo od dawien dawna nie grali koncertu, zarobki spadają na łeb, na szyję, ale to ich nie tłumaczy mimo wszystko, prawda?
To zapytam inaczej, czy także pod ścianą są właściciele klubów warszawskich, a także dealerów na przykład?
No oczywiście, na pewno, na pewno. Oni wszyscy ucierpieli bardzo mocno, ale no to dalej.
No bo patrz, piguły i tak dalej. I co, nie masz imprez, no to co, <laughs> będziesz na piksach wszyscy będą sobie w cztery osoby w domu sami siedzieć? W sensie, wiesz, wydaje mi się, kurde, no wiecie, Uber Eats narkotykowy, w sensie, wiesz, tak próbuję się zastanowić, co tam się dzieje, nie?
Przecież na wynos nie będą do domów dostarczać. To jest biznes nielegalny, ale też potężny, który <laughs> na tym traci i dlatego wykorzystuje takie okazje jak ambasada Korei Północnej, żeby gdzie może pewnie zarabiać.
Ale patrz, jak mocno trzeba być pod ścianą, no już nie tylko, że wykorzystuje się ambasadę jako taki safe space, ale <laughs> sam się podkreśla safe space LGBTQ+. Ja się zastanawiam.
Ambasada totalitarnego państwa, który prześladuje gejów, lesbijki, transseksualistów, transwestytów i safe space w ich ambasadzie.
Tak.
No, aberracja.
Ale patrz, Koreańczykom nie przeszkadza to, że na tereny ich prywatne placówek, które są eksterytorialne, przychodzą przedstawiciele społeczności LGBTQ+, ale tak samo LGBTQ+ nie przeszkadza bawić się w lockdownie w ambasadzie.
Business is business. Rządu, który prześladuje ich społeczność u siebie w kraju.
Tak.
To jest Himalaje hipokryzji.
<laughs> Moi drodzy, dajcie nam znać, co wy myślicie na ten temat. Czy słyszeliście o tej sprawie? No a jeśli nie, no to jestem właśnie ciekaw, co wy <laughs> myślicie o tych właśnie Himalajach hipokryzji, o której redaktor Tomasz Winiarski wspomniał i jest razem ze mną tutaj i prowadzi dla was ten oto kanał Niepoprawny Dyplomata. Ja nazywam się Mikołaj Wąski-Teperek. Dzięki, że przyszliście. Prosimy o łapki w górę, udostępniania i zapraszamy co tydzień na podsumowanie tygodnia live co niedziela. No i cóż, dzięki raz jeszcze za każde wsparcie, każdy dobry komentarz. No, dzięki. Na razie.
Do usłyszenia. Cześć.
Dobrej imprezki po świętach. <laughs>
Subskrybuj Wąski Kanał, zostaw lajka i komentarz. Dołącz do naszej grupy Elektorat Wąskiego na Facebooku. Po więcej zdjęć i inspiracji z podróży wpadnij na Instagram.